Dzień dobry moi drodzy, witam w dzisiejszym vlogu. I dzisiaj idziemy w poszukiwania prezentu urodzinowego dla mojej siostry, ponieważ dzisiaj mamy czwartek, w sobotę rano jedziemy i w niedzielę urządzamy Oli jakieś tam takie po prostu rodzinne urodziny. Też czekam na kuriera, bo też coś zamówiłam, co wam pokażę. A my teraz idziemy jeść śniadanie. Co nie? Oczywiście od rana sobie coś poogarniałam, zmywarkę rozładowałam, wstawiłam. Dzisiaj mamy już w ogóle ładną pogodę. Wczoraj przeleżałam cały dzień w łóżku i jadłam pizzę i dzisiaj właśnie sobie pizzę zjem na śniadanie, bo mam wczorajszą. No dzisiaj już jest ładne słoneczko i wysprzątane mieszkanie to jest u mnie po prostu podstawa, bo ja bym się chyba zapłakała, gdy jest brzydka taka jesień bez pogody, gdzie jest ciemno i jeszcze bałagan. Nie dałabym rady i pokażę Wam, co lubię robić od razu jak wstaję, żeby mieć lepszy dzień. Krok numer jeden to świeczki. Uwielbiam. Ostatnio znowu polubiłam. Już dawno w sumie tak sobie nie paliłam świeczek zapachowych, a ta mi się naprawdę fajnie kojarzy. Fajnie mieszkanie pachnie właśnie taką, takim świeżym praniem i to jest chyba moja pierwsza świeczka na tym mieszkaniu i wiecie, jestem sentymentalna i ona pachnie jak takie początki w tym mieszkanku, gdzie jeszcze wszystko wyglądało inaczej. No i kolejna rzecz to muzyczka. Tak, zaczęłam słuchać muzyki w moim mieszkaniu coraz częściej, słychać coś oprócz, oprócz, oprócz ciszy. No ja mam coś takiego, że jak ja pracuję, uczę się, coś mam robić, no to u mnie musi być totalna cisza. A jeszcze Mori.
Ostatnia umiera nadzieja.
Już mam kalendarz adwentowy na vlogmasy i się nie mogę doczekać. Przypadek? Akurat jak wziąłam kalendarz adwentowy? Przestań, nie dam ci pizzy. Dziewczyno, ty, ja nie wiem. Ona się wczoraj po prostu tak cieszyła, jak przyszła ta pizza i jak cały czas ją widzi, to o, się rwie do niej. O, ojej, no, no mama, ojejku, jakie piękne. No mama kocha pieska bardzo, tak, tak. Ej, serio, wczoraj miałam taki mood, mm, że mi się nic nie chciało. A dzisiaj jest przepiękny dzień i naprawdę czyste właśnie mieszkanko, świeczki, no u mnie Dawid podsiadło. Jest cudownie, jeszcze kawa, ja bardzo lubię w ogóle rytuał kawy, ja lubię takie w ogóle właśnie wolne e, poranki, także jak tylko mam okazję, jak nie muszę nigdzie rano biec, to lubię sobie tak wychillować i je tak wydłużyć. Dobra, czekałam właśnie na tego kuriera, czyli już możemy się ogarniać i jechać do galerii. A on nie, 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 nie. Ja nie powinnam mieć w domu noży. I to jeszcze takimi złoto-różowymi. I jest to, moi drodzy, część prezentu dla niej, czyli kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera. To jest w ogóle świetna sprawa, bo po pierwsze, kto nie lubi klocków Lego, kto nie lubi składać takich rzeczy. I są tutaj, patrzcie, figurki, różne takie rzeczy. No sam fakt, że to jest Lego, Harry Potter, cool. I jeszcze kolejny fakt, że to jest kalendarz adwentowy. A kalendarze adwentowe są super, co nie?
No nie płacz, nie dostaniesz tej pizzy, no co mam ci poradzić? To ja jeszcze muszę zrobić miniaturkę do filmu, który już się dodaje. Będzie za kilka godzin opublikowany. Dzisiaj. Także robię miniaturkę, e, zrobimy sobie jakiś delikatny makijaż i pojedziemy. Tylko muszę się zastanowić jeszcze, do której galerii, żeby ogarnąć, czy są wszystkie sklepy, które mnie interesują. Jest tak piękny dzień, naprawdę, mam tak super humor. Vivi też zadowolona i wyszłam z nią na spacerek i zaraz lecę. Patrzcie, jakie piękne słoneczko, serio, no przepięknie. W samej bluzie jestem, a jest listopad. Dobra, pies je, obiad, a my już lecimy na zakupy szukać prezentu. A już Wam mówię um, moje propozycje. Ja ogólnie myślałam, że jej kupię smartwatcha, bo ona kiedyś palnęła, że ona chce smartwatcha. Wszystko spoko, git, poglądałam sobie jakieś recenzje i tak dalej. I nagle stwierdziłam, ej, ale tak właściwie to po co w sumie to jej? I tak, wiecie, próbowałam z niej to wyciągnąć. No i w końcu on odpadł. No i trzeba było znaleźć kolejny plan. E, właśnie Lego Harry Potter. Ale że akurat kupowała mój kalendarz adwentowy i Ola powiedziała, ej, w sumie fajnie byłoby mieć e, <laughs> jakiś tam fajny kalendarz adwentowy. I myślę sobie, kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera. To jest strzał w dziesiątkę. To mamy i jest super, jestem z tego zadowolona. Wiem, że ona też uwielbia konwersy klasyczne, ale to już wiem, że rodzice właśnie kupują. Ja ją widzę w takim długim, skórzanym płaszczu. I jadę do galerii, żeby taki znaleźć. Ja jej nie... Czy ja ją widziałam kiedyś w ogóle w płaszczu? Bo ona ma coś takiego, że albo wiecie, dres tak luźno, albo tak... Ona jest wysoka, ma długie włosy i ten płaszcz by jej pasował. Dobra, mama idzie. Papa, baw się dobrze. No. Mój pierwszy przystanek to ładowanie telefonu. Niby mam nowy, a no baterie w iPhone'ie są jakie są. No i tak się stało, że przypadkiem zamówiłam jedzenie. <laughs> Chciałam sobie coś takiego przekąsić, bo w sumie pora obiadowa, to pewnie trochę czasu spędzę. I są wege nuggetsy, dlatego się skusiłam, żeby je spróbować. A tak się stało, że był też kupon na frytki. No i coś takiego, to jest jakiś shake krówkowy i jego nigdy w życiu nie piłam, a tego nie jadłam, więc testujemy. Dobra, testujemy krówkę. W ogóle podawała mi dziewczyna, która mnie ogląda, także pozdrawiam. O, spoko. Dobra, miałam właśnie ochotę na shake'a z maka truskawkowego, bo uwielbiam je, ale stwierdziłam, dobra, spróbuję tego, bo no nigdy nie piłam shake'ów K F C. Mhm, smaczne. Ja bardzo lubię krówkowe tofi i takie klimaty. I teraz spróbujmy tego wege nuggetsa. Jestem ciekawa, w Max na przykład burger są dobre, a K F C? Mm, pierwsze wrażenie średnie. Może się przekonam, ale taka bardzo papka. Patrzcie, jak to wygląda, jakby takie mega, mega zmielone. Dobrze, że jednak wzięłam te frytki, bo co jak co, ale ja chyba tych nuggetsów nie dam rady nawet zjeść. Zjadłam tego jednego. Smakuje jak taka papka z krokieta, ale niby to jest wege. Mega dziwne. Jadę teraz do Młocin, wstąpię też do Primarka. Tam są te wszystkie berszki, Pull and Bear, więc zobaczę, co tam jest. I kupiłam już świąteczne rzeczy na vlogmasy, ale tylko kilka, ok? Bo ludzie by mi to na pewno wykupili. Kupiłam takie rzeczy, których już nie będzie, jak pójdę w grudniu. A resztę będziemy robić razem na vlogmasach. Już czuję taki po prostu vibe, że...
Wszędzie są święta. Jak tutaj byłam tydzień temu, to było mnóstwo dziadków do orzecha, a teraz zostały trzy, także ja go już kupię, bo on jest przepiękny. <laughs> I po prostu cały czas za mną chodził od tamtego momentu. Całe szczęście na przykład kupiłam coś tydzień temu, jak byłam w Primarku, bo teraz już tego nie było. Także trochę zrobiłam tych zakupów. A dla Oli chcę taki skórzany płaszcz długi właśnie jednak, tylko nigdzie go nie ma, więc idę do ostatniego sklepu i jak go tam nie będzie, bo dosłownie w Primarku wszystkie rzeczy, które widziałam tydzień temu, to ich już po prostu nie było. Dobra, ja wróciłam, całe szczęście spotkałam się też z tatą, bo do mnie przyjechał, więc miałam transport, bo trochę tylko kupiłam. Ale mam cały prezent dla Oli, także sukces. Dodatkowo kupiłam dużo rzeczy już na vlogmas, znaczy dużo, no, kupiłam kilka rzeczy na vlogmasy. Także oprócz tego, że Wam już pokazywałam właśnie kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera, on kosztował sto dwadzieścia złotych, jakby ktoś był zainteresowany. No i płaszcz, który sama chciałam, także jestem ciekawa, jak Ola w nim właśnie będzie wyglądać, bo to jest M K, bo Ola jest wysoka. I ja mam metr pięćdziesiąt osiem i on mi się kończy dosłownie tam, gdzie... No on jest do samej podłogi. On kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych, więc no, do najtańszych w sumie nie należał, chociaż teraz w sieciówkach też po prostu takie ceny są dość wysokie. Jak jej się nie spodoba, to sobie wymieni na coś innego, ale moim zdaniem będzie zadowolona. Ja ją w tym widzę. Ej, fajne w ogóle. Serio, kupiłam je w H and M-ie i to jest no niesamowicie. Wyobraźcie sobie takie jakieś rękawiczki białe, idziecie na łyżwy, macie jakiś sweterek, takie nauszniki. Cudownie. One kosztowały trzydzieści dziewięć złotych, a byłam w innych sieciówkach i takie nauszniki potrafiły kosztować sześćdziesiąt osiemdziesiąt złotych, także no ceny są wysokie po prostu. I teraz tak, mamy kilka rzeczy, które muszę Wam wytłumaczyć, na przykład blok techniczny, ponieważ będę kilka rzeczy robiła też sama, ponieważ mama robi tort i stwierdziłyśmy, że Ola teraz ma taką fazę, nam się kojarzy z taką wróżką, e, dlatego mama kupiła taką fajną figurkę z Harry'ego Pottera i w ogóle ta laska wygląda bardzo podobnie jak Ola, bo ma brązowe włosy, brązowe oczy i stwierdziłyśmy, że do niej właśnie dodamy jeszcze takie skrzydła wróżki, także kupiłam właśnie taki blok techniczny i do tego kupiłam jeszcze diamenciki, żeby to ładnie tak wyglądało, także z tego właśnie będę robiła skrzydła. Ola w ogóle jeszcze wczoraj rozmawiając ze mną powiedziała, że chciałaby mieć taką zwykłą opaskę materiałową z dupy, tam o czymś gadałyśmy i dosłownie znalazłam, także wzięłam grubszą, cieńsze, czarną i brązową. One były w jakimś takim nowym sklepie w Galerii Północnej, bo byłam pewna, że tam jest Forever twenty one. Nie znalazłam go tam. I tam się otworzył jakiś taki sklep z takimi, on jest taki niby chiński, taki duży sklep, ale tam są, tam jest mnóstwo różnych tanich pierdół. Czajcie, wszystko do włosów i tak dalej. Więc takie opaski były po cztery złote, także naprawdę Spoko. W tym sklepie właśnie również kupiłam świeczki, bo mama miała o wiele brzydsze, także stwierdziłam, że ja kupię e, takie srebrne, happy birthday serduszka mm, i jeszcze siedemnaście. Ja i moja mama, gdy robimy zakupy, to naprawdę nie jest takie łatwe, ponieważ my spędziłyśmy z dziesięć minut porównując i zastanawiając się, która świeczka do której będzie bardziej pasowała. Ja sobie kupiłam jeszcze taką kokardę do włosów i naprawdę jest bardzo ładna. Ja mam podobną, ale ta jest większa i ma lepszą spinkę, bo tamta jest beznadziejna, bo bardzo mało włosów zbiera. Myślę, że będzie super wyglądała. Ja ją widzę właśnie taki płaszcz, też zima, coś przepięknie. I kupiłam sobie jeszcze <laughs> mój drugi vibe, bo ja jestem albo czarny, albo taki subtelny, delikatny, lana, czajcie. I to jest właśnie takie coś idealnego. Także w tym sklepie było dużo takich pierdół. Teraz przechodzimy do Dealsa i tutaj kupiłam taki złoty świecznik, właśnie takie wysokie świece. I ja już to po prostu widzę u siebie na stole, zwłaszcza że mam złote dodatki, wysokie białe świeczki, um, święta, no to będzie też super klimat. A to kosztowało, hmm, z dwanaście złotych, coś takiego. Jakby było droższe, to bym nie kupiła. A za to w Tigerze ja po prostu go zobaczyłam i widzę tutaj moją siostrę. Nie wiem, mam wrażenie, że on by jej pasował. Jest taki duży, na takie duże kakałko. Także myślę, że też fajny prezent. Ja na przykład bym się ucieszyła. On już chyba był droższy, bo on kosztował dwadzieścia albo dwadzieścia pięć złotych. No ale jest cute, naprawdę.
Dobra, ja już zostałam sama, przed chwilą byłam z tatą na jedzonku. Idę na paznokcie, bo mam za długie. Nie wiem, jak to się stało, że mam takie długie paznokcie. Po prostu cały czas, wiecie, jak je uzupełniałam, to, to zostawiałam długość i są za długie. Bardzo mi jest ciężko w nich funkcjonować, więc idę po prostu o wiele wcześniej niż powinnam, żeby je skrócić, bo jest ciężko. Czy jest północ i właśnie pojechałam po przesyłkę do paczkomatu, bo inaczej by mi ją ponoć zabrali. Tak, bo jutro i tak nie mam czasu. Totalnie zapomniałam, bo to jest pierdoła dla Oli, już Wam pokazuję, co jej zamówiłam. Ogólnie kilka dni temu powiedziała, że już tego nie chce, ale to jest insight pierdoły, którą zawsze powtarzała, że chce. Także albo nie, nie odpakowujemy. Niech nie wie po prostu, co tam jest. To są takie okulary do picia, wiecie. Za cztery złote takie okulary z rurką, że pijecie i to tak ten napój wszędzie idzie. Nie wiem, kiedyś powiedziała, że to chce. Ja zapamiętuję takie rzeczy. To znaczy zapisuję, bo nie zapamiętuję. A wczoraj sobie w ogóle zrobiłam jeszcze takie paznokcie, zmieniłam trochę kształt. To ostatnie takie normalne paznokcie, bo zaraz będą vlogmasy, to już będą świąteczne. Także to mój chyba ostatni French w tym roku. A no ja miałam mega dużo razy French, różne kolory, różne wzory, różne kształty, ale ten French jednak bardzo często był, mega mi się podoba. Tu dodałam właśnie jeszcze takie diamenciki. A właśnie tak mi się przypomniało, bo teraz obklejam te <laughs> skrzydełka troszkę większymi kryształkami.
Miałam o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. W końcu udało mi się kupić coś takiego na warzywa i to wygląda na owoce. No w sumie to u mnie to miks, ale to wygląda tak mega ładnie, bo wiecie, tutaj sobie tak pozmieniałam. Wcześniej miałam właśnie to, ale mi tak średnio pasowało. To mi się mega właśnie podoba, to kupiłam w H and M Home, a to udało mi się kupić w T K Maxie i przeglądałam wszystko. Zara Home, wiecie, to takie nawet Drogie sklepy, okej? <laughs> Okay? A to było za sześćdziesiąt złotych niecałe w T K Maxie i naprawdę wygląda mega ładnie. Pasuje do tej kuchni, jest takie, taka trochę ciepła biel, jak to nazywam, falbanka. Bardzo ładne, mega mi się podoba, serio. Przez tyle, co przyjechałam z tatą, włosów nie myłam po prostu trzy dni, one są tak tłuste, a oni mówią, że dzisiaj jej dajemy tort i prezenty. Ja nawet jeszcze tego nie ogarnęłam. Kto wymyśla takie rzeczy o dwudziestej trzeciej? Co to za piesek się tak cieszy, taki zadowolony.
No.
A wiesz, że to nie twoje urodziny są? No nie twoje. Moi drodzy, nasz tort wyszedł, znaczy mamy tort, <laughs> wyszedł tak, troszkę, troszkę improwizacji zrobiłyśmy. Troszkę się nie dograłyśmy z rozmiarem. Ja myślałam, że ta Hermiona będzie o wiele większa, ale to nic, jest oryginalnie.
No co, jest wróżka dobra.
To miał być taki wróżkowy, czarodziejski tort, także mama zrobiła. Widzę, że też tutaj z wielkością wszystkiego się dopasowała.
Tak. Kto jest taki słodki? Kto się tak cieszy, że tutaj jest sobie? Tak, fajnie, fajnie, obrót. Weź. Nie, nie.
Zepsuło nam się siedem.
Dzisiaj ten tort, Ola, dla ciebie to jest mistrzostwo.
Ale jej urodziny to ogólnie jest jakiś po prostu problem.
Ale dzisiaj to jest mistrzostwo, naprawdę, no.
To zostaw. Ale ja nawet nie wiem, jak to złożyć. Jak to było?
No nie złożysz, bo...
Ale nie no, jak to w ogóle było? O tak? A tak. A jak to możemy przykleić? Na ślinę. Akcja sklejanie świeczki.
Reanimacja.
Ładne.
Cicho bądź. Chociaż to mi tu z motylem zrobił.
Oryginalny tort.
On jest naprawdę mega oryginalny, jeszcze takiego nigdy w życiu nie zrobiłam.
Ola! To szybko! Niech żyje, żyje nam.
Jedzeniu sto lat, sto lat.
Sto lat, sto lat.
Wow!
Brawo!
O Jezu, teraz widzę.
Nie ma.
Patrz na Vivi, ona się na nią czai już.
No weź, ona ją zje naprawdę. To nie dla ciebie, Bibunia.
Vivi to Harry Potter.
Ja.
Outfit pod tytułem Slaying. Aha.
Wszystkiego najlepszego z okazji siedemnastych urodzin. Niech ci się życzenia spełniają.
Jezu, jaka ty jesteś wielka.
Ja nie będę tego mówiła. Proszę bardzo, proszę. Miękka sukienka.
Ola jest tak wielka.
Wszystkiego najlepszego, zdrówka,
Jestem wielka!
Obraza.
błogosławieństwa Bożego, żeby
No to bo ty chciałaś, tak, ty chciałaś, to tu.
Dobrze, że nie widać mojej miny.
Maryja miała Ciebie w swoim serduszku.
Okej, okej.
No.
Opiece się mówi jak już, no. Zaczęła od pudełka, a nie tam w środku.
Ja pierdzielę.
Ja, jeden włos, ale fajnie.
Z Turcji. Z Turcji.
Jednego buta dostałaś?
A, to <laughs> ja myślałam, że zrobi się tak, że jeden...
Że jeden w jednym, a drugi w drugim.
A, bo co kolejne?
Ach, ta inflacja ma
Jest
Są dwa czy
swoje
różnica?
jeden? Dwa czy jeden, Ola?
plusy.
Ja pierdzielę.
Dwa? I też za duże.
Ej, to właśnie jest większe już opakowanie.
Proszę.
Pokaż, to jest reniferka.
No ale on wygląda jak Ola przecież, on jest taki cute.
Jaka Ola?
No jest słodki.
Ona, czy ona, czy ona cię obraża, czy co?
No przecież on jest słodki.
Coś będzie dzień hejtowania mnie, ona jest wielka, ona wygląda jak renifer.
No ale przecież on jest słodki.
Mówię ci, że ona jest zaz...
Pulchniutki renifer.
No ale brązowiutki taki.
Zazdraszcza...
Nie no, akurat fajny.
No ładny, ładny. Zaz...
Ładny, nie?
Fajnie, jakbym piła herbatę ogólnie.
Zazdraszcza ci.
No przecież na kakałko takie duże.
Nie no, wiem, no. No nie, co tu pisze? O, wow, wow.
O kurczę,
Znaczy, ale...
Ale.
będzie się malowała i pachniała. To nie podoba.
O!
Męski?
Okej. Mogę tak pachnąć. O, wow. Wow. O nie. <laughs> Najgorzej.
No ale to poczekajcie, bo prezent czy szampan, co mam nagrywać? No i chyba lepiej to.
O, mameczko, podaj mi.
A, bo ja zamówiłam dwa razy, a to jedno dla ciebie.
Patrz to.
Ale dobra, wzięłam żółty, zostawiłam mi różowy,
Dobra,
Nie no, zapomniałam, totalnie zapomniałam.
spoko, moje.
To jest coś, co Ola mi powiedziała kilka dni temu, że nie chciałaby tego już dostać. <laughs> Kiedy już miałam
A,
Nie, w sensie...
zamówione, także...
to jest normalne u Oli naszej.
Nie, po prostu mówiłam jej przez rok, ona miała mnie w dupie, więc stwierdziłam, dobra.
Ona szybko zmienia zdania, nie?
No Ola, ale co ty
A?
Na oczy lepiej to zakładam.
robisz?
Zapomniałam. Ale jak ja mam to...
Załóż i zakręć sobie z tyłu za głowę pewnie.
Stara?
To dajesz to... A!
Wokół szyi sobie chyba musisz zawiązać i dopiero dać. Ola. Olunia.
Idzie, idzie.
Załóż sobie na szyję.
Idzie.
Julia.
Mogę tego...
Co to jest okropne.
Nie tak.
No, Ola, no!
Ale ja nie chcę tego pić.
Pięknie ci, nie w tort!
Nie, reniferka! On jest na kakałko.
To nie ma szampanka.
O, opaska! Fajnie, dzięki.
Nawet dwie bym powiedziała.
A nawet trzy.
Ciekawe, dlaczego brązowa i czarna też jest, nie?
No, to bo to pasuje.
Fajne, fajne. O nie. Czekaj. O. Wow.
Wow.
Teraz jest prezent jeszcze ode mnie, którego Ola się boi, bo powiedziałam, że to jest coś, co podoba mi się mi. Więc jak Ola to usłyszała, to się troszkę przeraziła.
Ja myślę, że to będzie idealne dla ciebie.
Ale mi się wydaje, że to będzie dobre.
Z konwersami będzie grało.
Okej.
Ładne.
No, mi się bardzo podoba.
I w tych majtkach żebyś była.
No to idealnie. To paciorki przy okazji, o.
No i patrz, jak zajebiście z tyłu wygląda.
Tylko no pokaż rozmiar, bo już zawaliście.
No fajnie wygląda. Trochę się pogiął w tym opakowaniu małym.
Okay. Trochę jak, jak pani detektyw.
No tu masz.
Pokaż się.
Fajnie, fajnie.
Twój vibe czy nie twój vibe?
Mój bej.
No, wygląda źle.
No mi się... Ja go sama chciałam, ale on jest bardzo
To pięknie
Nie ma hajsu?
długi.
będzie dumna.
Ola, paragon tam masz.
Ale, to sobie, ale powinnaś sobie ten kołnierzyk poprawić, bo masz zagięty.
No.
Chcesz jeszcze tortu troszkę?
Spoko, ciekawe jak to się będzie myło.
Tylko nosem nie ciągnij. Aż nie pierdzielę znowu.
Ej, a tak w szpitalu można zrobić takie coś.
Ja pierdolę.
Ju no Julia, weź swoje żółte, a nie moje.
Shisha? Dobra, moi drodzy, z okazji Oli urodzin jedziemy teraz do pizzerii. Tak? Super. To tyle.
Daj mi zapiąć pasy.
Właśnie jedziemy do Kwaja, bo w Kwaju są.
Najlepsze frytki.
Wiesz co, ostatnio...
Myślałam, że powiecie to chórkiem, ale...
Ostatnio to by nie urywały.
Może... Nie wiem, jak to skomentować. I właśnie jesteśmy w Kwaju. Kwaj możecie kojarzyć z moich vlogów. I powiedzieliśmy ogólnie Oli, że jedziemy do takiej pizzerii w Rzeszowie, bo mieliśmy tam jechać. I wiecie, my nagle jedziemy inną trasą, no bo jedziemy do Krakowa ogólnie. Jedziemy do takiego miejsca, gdzie jest Harry Potter, jakaś taka kawiarnia Harry'ego Pottera, coś takiego. Ponieważ ja w ogóle chciałam Olę zabrać do Londynu. Chciałam jej kupić bilety do Londynu, już miałam ogarnięte, ale okazało się, że do końca roku nie ma miejsc w tym muzeum. Ja nie wiem, bo ja nigdy nie oglądałam nawet Harry'ego Pottera, ale chciałam ją tam zabrać. No ale niestety nie udało się, także jedziemy właśnie do Krakowa w to miejsce. I ona na początku się zczaiła coś tam, że a czemu jedziemy tą drogą? To my jeszcze lecieliśmy, o, to tam musi gdzieś tam podjechać. No ale teraz już wiadomo, no nie da rady ukryć dwugodzinnej drogi. Patrzcie, w ogóle jaki ficik. To są opaski, które kupiłam Oli na urodziny i sama sobie kupię, bo w sumie vibe. Pięknie.
Lamus.
O, like, to jest jakaś ważna postać historyczna.
No i nie, nie wiesz.
Fajne. Ciepłe?
Ciepłe.
No ale Oli by pasowały.
Fajne. A Vivi, moi drodzy, jest po raz pierwszy w Krakowie. Uhu. Co to jest, Vivi? Koń?
Duży pies?
Wow, nie zainteresowana. Za czym kolejka ta stoi? Po starość, po starość.
Po dziurę, po dziurę, po dziurę.
Vivi jest po prostu naprawdę zadowolona.
Libunia, uśmiechnij się.
Tata. Patrzcie tu, nie wchodzimy ze zwierzętami. Także jestem ciekawa, czy jest tu coś takiego, że serio nie można ze zwierzętami, o co chodzi? Dobra, to tak, tata wziął eliksir miłości, dlatego że siedzimy przy stoliku eliksir miłości.
Tak.
Dokładnie tak.
Już.
Jest smaczne.
Mhm.
Jest bardzo dobre. Mama ma zimne piwo. I jest?
Bardzo smaczne
Kremowe piwo.
A, okej.
nawet.
I Jola ma ciepłe, kremowe piwo. I jest? Spoko. A ja sobie wzięłam suflet czekoladowy.
Dobra, dobra.
Jakie twoje pokaż?
Robię lepsze, ale niech będzie.
I jakie jest?
To jest czas na pizzkę. Vivi się najbardziej...
Ty tu.
Cie... Aha, przyłap. I tak to właśnie jest, moi drodzy. Jak dacie psa i dziecko, to babci. No.
Trzeba rozpieszać, bo to są babcie.
Jemy, jemy.
Jemy smacznego. Po jedzeniu sobie jeszcze spacerujemy i tak sobie właśnie myślę, że Kraków jest ładny. Kraków jest taki całkiem klimatyczny, ale w życiu bym tu nie chciała mieszkać. Totalnie nie widzę Krakowa jako miasta do mieszkania. Też tu jest po prostu mnóstwo ludzi. Ja też trafiam na dość niemiłych ludzi, obsługę i tak dalej, ale po prostu chodzi też o natłok ludzi. W Warszawie jak wychodzę w niedzielę gdzieś, to owszem, no są ludzie, co nie? Gdzieś na Starówce, ale nie aż tyle, serio. I w ogóle Kraków vibe'em mm, ma fajne właśnie miejsce, tak żeby sobie przyjechać na weekend, ale żeby mieszkać, no mówię, że nie chciałabym tutaj mieszkać.
A ja czekam czapkę.
To moja i mój outfit domowy, rodzinny, ale dostałam Frozen.
Wszystko moje.
Teraz będziemy jeść Kinder Jajko i stopę. No i tak, Ola się uczy. <laughs> Taki właśnie jest piesek. Przypatro. Pokaż. Ogólnie, czy pojechaliśmy dzisiaj do Krakowa tylko po to, żeby pójść na jedzenie? Tak. Dobra, ja jadę teraz do liceum Oli, do tego, gdzie ja chodziłam. Eee, chyba będę tam po raz pierwszy od momentu, kiedy skończyłam tą szkołę. No ale przynajmniej zwolnię moją siostrę z lekcji, bo skoro ma urodziny, to po co ma tam siedzieć, co nie? Co nie?
Tak.
Dokładnie, więc jedziemy ją zwolnić. Bibi ma sweterek i też ze mną pójdzie, pokażę jej, gdzie matka chodziła i ryczała. Ciekawe, czy spotkam jakichś nauczycieli, zwłaszcza tych, przez których płakałam. Pozdrowię ich serdecznie. Boże, co za flashback. Nagrywałam tutaj vlogi kilka lat temu, dosłownie w tym miejscu. Przedziwnie. Boże, oni co tutaj zrobili? Niesamowite. Pies w szkole. Bibi, ale poczekaj, dobra? Tak się troszkę nie rozpędzaj. No, poznaj sobie. Dobra, ja właśnie wróciłam do Warszawy. Dzisiaj o dziewiątej wyjechałam z Rzeszowa, mamy czternastą. Idę jeszcze do Złotych Tarasów coś zjeść na jakiś obiad i wracam do domu. Czuję się w ogóle jak jakiś uczeń, bo mam na sobie plecak. Dawno na sobie nie miałam plecaka, bo moi rodzice do mnie przyjeżdżają za dwa dni. Ja musiałam wrócić wcześniej, bo mam jutro nagrywki, dlatego wzięłam tylko elektronikę ze sobą, żadnych ubrań, także ubrałam tylko to, co muszę mieć, czyli jakieś dżinsy, jakąś bluzę, także fajnie jest, to jest w ogóle godzina szczytu jeszcze w Złotych Tarasach, będzie mnóstwo ludzi. Ja się po prostu czuję <laughs> wymięta po całej podróży, nie wiem, co się dzieje z tym plecakiem. Dziwnie się czuję, troszkę jak nie, ale mam ochotę zjeść coś bardziej domowego, nie fast foodowego. Dobra, w Złotych Tarasach było za dużo ludzi, tam nawet nie było miejsca, żeby zjeść. O, ja w ogóle spotkałam też Wicki, także pozdrawiam serdecznie. Także <laughs> yeah, i idę po prostu do Joli. Coś zjem tutaj i później wrócę.
No i człowiek się starał, miał ambicje, żeby zjeść coś innego niż fast food, a wyszło jak zawsze, ale ja nie wiem, po prostu zajęłoby mi to sporo, zanim bym znalazła coś do jedzenia, więc już zjadłam szybko pizzkę. Wracam do domu, bo już zaraz będzie ciemno, ja chcę wrócić do domu, jak jest jeszcze jasno. Dobra, tyle co doszłam do domu, oczywiście już jest ciemno i <sighs> ile razy będę powtarzać, że bardzo nie lubię zmiany czasu. Tutaj ja będę mieszkała w takich warunkach przez dwa dni, bo właśnie teraz robimy pomieszczenie gospodarcze, dlatego też właśnie ja przyjechałam wcześniej, mam nagrywki, a później do mnie przyjeżdżają rodzice, bo remont będzie kontynuowany. Bo ogólnie planowo my tu zostawiliśmy, bo wróciłam z tatą w sobotę wieczorem, no i mieliśmy przyjechać w poniedziałek, jednakże to się nie udało, dlatego dzisiaj sobie kupiłam busa, dzisiaj jest wtorek, no i przyjechałam, jutro mam te nagrywki, no i pojutrze oni przyjeżdżają. Także ja już pod kocykiem zrobiłam sobie herbatkę, teraz sobie coś obejrzę, a później jeszcze dokończę montować i dzisiaj w sumie tak sobie, no trochę wychilluję. Na siłownię już nie pojadę, bo jest po prostu ciemno. A i chyba nie wspominałam, że nie mam Bibi, bo w sumie bez sensu było ją tak ciągnąć. Ona sobie została u dziadków, a ja też jechałam busem, a busem pieski nie mogą. No i tak.